Raczej to też mamy zrobione. To jest jakiś kolejny sprzedawca? Nie pamiętam, kto to był. A, nie wiem. <laughs> jednak, jednak nie. Ej, a co jeśli to największe lustro to chodzi o morze? Chodzi o ocean. Teraz przeczytałem ten list, w którym było wspomniane, że zobaczyłaś w odbiciu wody i tak coś... O. Nie? Nie... Nie o to chodzi? Nie to gra miała nam... Cholera, już byłem zadowolony. Już myślałem, że, że w końcu, chociaż raz w życiu coś mi się uda, ale nie. Nie o to chodziło, ty baranie. Och. Naprawdę uważam, że mogliście zrobić to znacznie łatwiej, gdybyście po prostu się ustawili tak, że mógł na was skoczyć normalnie, a nie się ustawiacie w jakichś spiralach. Jak idioci. No w sumie jesteście niemowlakami, nie? Ale cholera, wy potraficie latać, a nie. Wspaniale. Holy Oil of Everlasting Anointment. Oil of consecrated oil, the priests commissioned perfumers to make oils to anoint the weapons of soldiers in battle, so as to bless their souls and increase their morale. My znamy jakiegoś księdza? No jest ten chłop, co nas rozgrzesza, ale czy on jest księdzem? Czy ksiądz rozgrzesza? Tak? Nie? Może? Nie wiem, zobaczmy. Nie znam się, nie wiem. Co się robi? Największe lustro. O co z tym chodzi? Nie.
As you wish. I will remain.
Czyli ty nie jesteś księdzem. Nie wiem, stary, nie znam żadnego księdza. Dziecko! Dlaczego ja tu wcześniej nie byłem? Oj, stary. Coś jest z tobą ewidentnie bardzo, bardzo nie tak. Dziecko? Chwila, dlaczego ja tutaj nie wszedłem po prostu? Ze mną naprawdę jest coś nie tak. Tutaj też się pewnie nie dostałem z jakiegoś bardzo błahego powodu, co nie? No mówię, jest masa obszarów, których ja sobie po prostu nie pozaznaczałem, tam coś było. I tak coś się kręci. Wokół mnie jak idiota. Znaczy ja jestem idiotą. Dobra, najpierw się pozbądźmy tego.
Czy to by cię dosięgnęło? Nie. No to mamy inny problem, innego rodzaju kompletnie. Szkoda, że wygląd broni się nie zmienia z tym, jak je ulepszamy. To by było fajne. Mamy teraz ostatni poziom Verdeddy. Oczywiście nic nie widzimy, co tu jest. I jeśli ma być szczery, nie do końca chce mi się je levelować. Dobra, ale my mamy tutaj jeszcze jednego dzieciaka na dole, którego nie mam pojęcia, jak się pozbyć. Ale mam czasami problemy. Nie oceniajcie mnie, proszę. Dzień dobry. Dwa księżyce. Jesteśmy na Tatooine. <gasps> Ała, ej, co jest? Ała, o Boże. Dobra, tacy jesteście? Ej, ty przeżyłeś. Dlaczego? Kto ci pozwolił? Cyk. Szkoda, że jak odbijamy tych noży, to nie odbi- znaczy jak parujemy to noże, to szkoda, że nie odbijamy ich z powrotem w nich. Jeszcze? To była dopiero pierwsza arena, a ja już nie mam fiolek. Ała! Skąd wiedziałeś? Uwielbiam obrażenia od kontaktu. To jest najlepsza rzecz w tej grze. Mam nadzieję, że nigdy ją nie usuną. Mam nadzieję, że ono tutaj będzie na zawsze i zawsze. O, lustro. I działa. Chociaż chwila, czy to tak powinno działać lustro? To lustro chyba nie działa. Chociaż? Chyba nie działa, wiecie? O stary, nie powinniśmy pić rano mojej wody, wiesz? Z jakiejś studni. Mm, no nie wiem. Świetnie. Świetnie, jestem w niebo wzięty i w ogóle jest super. To nie tego chciałem użyć. Czy ja umrę? Tak. Tak, odpowiedź, odpowiedź brzmi tak. Jestem trochę słony chyba na tą grę dzisiaj. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje. <laughs> Okej, teraz to całkiem zabawne. Widzę dziecko, które jeszcze nie zostało zabite. Dzieciak dosięgnięty. Nie, to... To, to źle. Źle.
Kiedyś na pewno się skończy. A czy my na pewno piliśmy stąd? Nie, my piliśmy stąd. Czyli teraz, jak odpijemy, to znajdziemy się w innym miejscu, tak? Aha. A bo my w ogóle stajemy się teraz w ogóle... W ogóle... Okej, dzieciaków zostało nam sześć. To nie jest jakoś wielkie, wielka liczba do znalezienia i zabicia. Nie, to też brzmi... Muszę przestać gadać o dzieciach i o tym, co będę z nim... Nie. To... Też nie... Ej, czy wy też słyszycie te syreny? O! Germa. Hej.
Penitent one not ready. I need your help to find the holy oil.
A ja już mam.
Then the lady's untruths will.
Ja już mam Holy Oil.
My lance already shines with the oil's glow.
A czemu ja tu tak właściwie poszedłem? Bo... Okej, już widziałem. <laughs> O Jezu. Wow. Nie pij tego. Będziesz piana. Kur... Patrzyłem w telefon. Nie patrzcie w telefon, jak prowadzicie. Ty, co oglądasz ten filmik w aucie? Widzę cię. Przestań. Pij to. O, tak, stary. Jesteśmy na haju. No nie! Nie! Czy to żart? To jest największe lustro. Nie?
A masz! Lustro. A. No, no mam. No mam. No mam. No mam. No już bardziej się nie położę. O. Miałem rację. And seeking some quiet corner in which to reflect upon my sins, I stumbled across a seemingly abandoned ancient and sacred place. Within it, a great pit lay before me, over which I stood until a sudden breeze emanating from that dark void startled me. This gust of wind that bore aloft delicate violet petals forewarned the coming of a terrible scream, a horrifying wail that chilled my skin and paralyzed my very being. What tortured soul could scream in such a way? Jakiś, jakąś czeluść musimy znaleźć, tak? Zakładam, że ona będzie gdzieś na dole. Może gdzieś tutaj? Może o to chodzi? Nie pamiętam już, co tam było. Fear kissed by the storm. Też chcę być pocałowany przez burzę. Mogłem popełnić błąd. Jednak wyszło zacnie. Gdzie jest otchłań? Czy otchłań jest tutaj? Nie. Tam coś jest. No, dawaj, Penitent One. Jesteśmy tak blisko. Do góry! Noż ty durny. Oh yeah. Czy ja jestem głupi? No i jak mogliśmy nie zabić dziecka? To nadal nie brzmi dobrze. Już trochę tego mamy, co nie? Można by pójść do tamtego ojca i dać mu te wszystkie nasiona. Dobrze powiedziałem, tak? Nasiona, tak.
My child,
O!
you are now free from punishment. My body will melt and become one with this high tower that you can see from afar. And I will watch you from its battlements. Go with the sisters, my child, penitent one. Pray take this token of gratitude.
Blessed be your heart.
A to jest przykre. W sensie... Nie mam pojęcia, jaki jest lore tego typa, ale... Shit. Mogę cię zabić? Gdzie jest jakaś otchłań? On mówił, że to było w jakiejś świątyni, którą znalazł. Czy to może chodzić o... O to? Gdzieś tutaj? Um, hmm.
Bring me chalice.
Chyba schudłaś, co? Gdzie jest wielka otchłań? Zaraz, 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 chwila, moment, chwila, moment, chwila, moment. Jakiś krzyk. Przecież my słyszeliśmy krzyk. Um, zaraz. Przecież my słyszeliśmy krzyk tutaj. <gasps> Czy myślicie, że chodzi o tę, o tą, o, o tego... Mhm. I wandered lost and in despair through that laborious place in which the air seemed not to move. Eventually I stumbled across an old bell lying broken on the ground next to one of the many walls I had encountered on my travels. Walls that threatened there would be no way out of this place. Born of frustration, my stick dealt them many a blow. To brzmi trochę jak ta babcia. Ma taki vibe dołujący, przebijający. Myślicie, że o babci chodzi? Spoiler alert, nie chodziło o babcię. Będę z wami szczery, wygooglałem, bo po prostu nie chciało mi się szukać i będę szczery, sam bym tego nie znalazł. Dzięki. No, halo? Tknąłem. Tak, jak, więc wygooglałem to, bo sam bym nie ma szans, żeby na to wpadł. Um, tutaj. To jest następna część. Tutaj. W Mother of Mothers macie dzwon, który się nie rozwala, jak w niego będziecie uderzać i dostajecie następną część listu. That decrepit and gnarled old man I looked up from the ground and blurted off. If once thou hast possessed beneath its skull a fleshless relic that still scrutinies all of its living eye like a grim cyclops, thou must do so twice more. Jaki cyklops, stary. Wiemy o dwóch czachach. Mamy tą jedną laskę, która się <laughs> zamienia i ten sklep, co znaleźliśmy tą dłonią.
Ale ona też miała tam czaszkę jako swój szyld, nie? No, ona ma czaszkę. I faktycznie jest bez oka. Musimy pod nim przejść? Da, <laughs> naprawdę? O kurde. My redemption, my forgiveness, all is useless. This pilgrimage without end no longer matters. The sacrifices, the prayers, the supplications are for no account. Now I understand. The miracle will not listen to one such as I, for I am nothing. If I cannot obtain forgiveness, the only death awaits me. The one lies at the bottom of this towering cliff. The curse will soon be over, for nothing of my being will remain. The cool sea breeze will comfort me and give me strength to finally end it. Farewell. Teraz jest sea! Teraz jest sea! Patrzcie na to. Teraz jest sea, więc teraz będzie faktycznie tam, gdzie myślałem, że jest ten Great Chasm. Halo? Nie? Um, może z tej strony się rzucił? Um, może się rzucił z drugiej strony? Może się do syren rzucił? No come on, no na pewno musiał gdzieś tutaj się rzucić chłop. Nie. No musiał się gdzieś tutaj zrzucić. Ale tutaj nie ma klifu. Nie rozumiem. W sensie, no patrzcie. Wyobraźcie sobie, że jesteście tym chłopem, nie? I co? I sobie przychodzicie tutaj, na, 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 nie? I macie dosyć. Kończycie to. Co robicie? Skaczecie stąd. O. Nie? Cholera, oni to mówią o klifie, tutaj nie ma żadnego klifu. O chuj chodzi? <laughs> O to chodzi? No to jest klif. Znaczy, nie jest klif. Jolo. O tak. Przedmiot. Holds the passage of time for a few seconds. Holds the passage of time for a few seconds. Shit.